Tak? Dzień dobry, jesteśmy w Nowym Targu na osiedlu na Skarpie, w mieszkaniu, które jest położone na trzecim piętrze w bloku. Mieszkanie ma czterdzieści siedem i pół metra kwadratowego. W skład jego wchodzą dwa pokoje, kuchnia, łazienka, przedpokój i przynależna piwnica. W pobliżu jest ścieżka rowerowa, szlak wokół Tatr. W związku z tym, że w pobliżu przebiega nowa Zakopianka, to mamy idealny, idealną komunikację, jeżeli chodzi o wyjazd do Krakowa czy powrót. Jesteśmy w, w kuchni, kuchnia jest obszerna. Przedpokój, sypialnia, łazienka. Mieszkanie przeszło cztery lata temu gruntowny remont. No i salon, z którego jest wyjście na balkon.
Powiedzieć coś, że świetne miejsce, żeby.
Można się od razu wprowadzać bez żadnych remontów.